Siódma rano, Skierniewice. Wam powiem tak. Jak na Skierniewice to szału nie ma. Szału nie ma. Tutaj o. Cały środek jest zajęty, gołębiarze porozstawiani po brzegach. Dzień dobry, można coś nagrać?
Można, ale jest
Słucham. W jakiej cenie takie widynki?
pięć dych.
pięćdziesiąt złotych.
Parka.
Fajne, lotne. No takie ptaszki to szkoda by było zamknąć. A ta parka?
To jest samica i młody.
Aha. I w jakiej, ce-, w jakiej cenie?
Sześć dyszek.
sześćdziesiąt złotych.
Jak ja mówię, że nie będę.
Uuu, uuu. Konca te żółte.
Tak, para parzysta.
I jaki koszt takiej pary?
Stówka.
A masłowe?
Masłowe po stówce.
Sztuka. I te jasne na kostkowych łebkach?
sto dwadzieścia, zależy po stówie.
Mhm. Są ptaszki. Dzień dobry, witam pana. Nagramy coś? W jakiej cenie? Słucham?
Nagrywa.
No bo nie każdy chce, tak? Po trzydzieści złotych.
No więcej, bo to w telewizji.
Nie, to trzeba, to trzeba mówić mniej, żeby inni obejrzeli, zobaczą, że tanie w Skierniewicach i przyjadą. No, a na miejscu jak się zderzą z rzeczywistością, tam mało ważne, nie? Parka trzysta pięćdziesiąt, para żałobników perłowych na kostkowych łebkach.
Tam sobie te rancho nagrywają.
Są takie różne.
Ale w cenie jakiej pan by?
Leweczki stówka.
Stówkę, tarczówki.
Jeruzal, kurwa, i nagrywa, kurwa.
Budapeszty, Odry, jerki są żółte, w, w jakiej cenie, w, w jakiej cenie?
Są.
Ale tam ludzi było, człowieku.
sto pięćdziesiąt złotych.
Za mamrotami to, kurwa, było da, dłuższa kolejka jak do tej ulicy.
No.
Rzadkość takie żółte.
A, a, a ty, ale ja wolałem, ja tego mamrota się nabiłem, wolałem kiedyś.
Dziękuję. Dzień dobry, można nagrać.
Można.
Pańskie?
Moje.
I w jakiej cenie, w jakiej cenie?
Które?
O, wszystkie no.
Po pięć dyszek.
Po pięćdziesiąt złotych, krymeczki. Po pięćdziesiąt złotych. Uhuhu, kolejne klatki. W jakiej cenie to?
Zależy, dychę piętnaście.
Niby nieduży ten rynek, ale tak przejść wszystkich by nagrać, to by trzeba było z pół dnia. O.
Się pokazały, kurwa, w domu.
Ale położę kuna.
Kolor jest tego krakowiaka.
No kawowy niestety.
Kawowy? To znaczy to jest taki niespotykany kolor bardzo. To taki ryś. I w jakiej cenie tutaj pana? Przepraszam pana. I w jakiej cenie taki krakowiaczek?
dwadzieścia złotych.
A te czarne?
Też po dwie dyszki.
To po dwadzieścia złotych by było. Dzień dobry, witam. Cenie takie peszty? Po pięćdziesiąt złotych. No jest tego. To pańskie? Ten jest fajny.
Zakor ten i ten.
Tak. I wy jaki koszt takich?
Po dwadzieścia złotych za sztukę.
O.
Tak.
I znaczy i rzadkość. Rzadkość.
No bo to od hodowcy to on tam nie, po prostu za dużo ma tego.
Fajny. A jaśniaczki w jakiej cenie?
pięćdziesiąt złotych parka, a druga parka trzydzieści złotych.
pięćdziesiąt złotych para żałobników kostkowych.
Tak.
Tylko ja widzę chyba przeploty mają, co?
No to przeplot ma tutaj jedna samica. Tutaj,
Ta.
tutaj, tutaj ta samiczka.
No.
Ona jest murzynki.
No.
Murzynki kosztują pięćdziesiąt złotych parka. Parzysta.
To ja mam tak przybliżone na tym telefonie. Fajnie.
Kurunia te.
No.
I mówi,
Zmarzły chyba się pokuliły.
młode, no człowiek się kurczy, a gołąb się nie skurczy, no musi się skurczyć, no.
O. Co?
To co, wrzucasz na internet?
Słucham?
Na internet wrzucasz?
Mhm, mhm.
Aha.
Dzisiaj wrzucę później, tylko będę musiał ten film tak pociąć, ale rynki takie dawno mnie nie było te dziś, ale no.
Aha. No.
I chłodno dzisiaj, o.
Ładno, zim, pięć stopni było tylko, to coś
Pod koszulce, żem rano wyskoczył do domu po kurtkę, mówię, że i jaki koszt tutaj taki do trzydzieści czterdzieści złotych, takie perłusiki, jaśniaczki, to, no to różnie trzeba przyjechać, się pytać, gadać.
trzydzieści, czterdzieści złotych. No. No. Oczywiście.
No. Idziemy dalej. <clears throat> Dzień dobry, witam pana.
Pozdrawiam.
W jakiej cenie takie pawiki?
A okazja, bo, bo, bo nie świata wyprzedaż.
Wyprzedaż, to w jakiej cenie?
Tak.
Ale mam powiedzieć cenę konkretną, czy taką do negocjacji?
No tak jak, no tak jakby ktoś chciał kupić, no się mówi, no.
Po trzydzieści.
Do zapłaty po trzydzieści złotych. A perłusik ten, ko, ten kostkowy?
czterdzieści
Kurde, słabo widać pod te słońce. W jakiej cenie pan tutaj ma ptaszki?
Co?
W jakiej cenie pan tutaj ma ptaszki, czy by mógł pan powiedzieć? I czy nie luźnie?
Różnie po sześćdziesiąt i po trzysta i
O Jezu, to za trzysta to które? A, krymki. Ładne. <clears throat> Mm.
złotych.
Deresie po czterdzieści złotych.
Ale to mi kolega dał ich gratisowo, ale sprzedaję ich po cztery dychy, nie?
O! Po czterdzieści złotych? Rzadkość, nie?
Nie ma ich, mało, bardzo mało.
No. Poszło wszystko już? Nie ma?
Nie ma.
Nie ma. Za późno, że ma przyjechał. A to co zostało, to, jo, jak, to jaki koszt? Co kosztuje?
sto pięćdziesiąt.
Słucham?
sto pięćdziesiąt wiedeńskie.
U.
Przejdę się, zobaczę i przyjdę.
Tutaj są jakieś kurki, nie kurki.
Tylko te czarne to jest, nazwijmy to dobre. A to reszta to są wszystko nioski, tylko zielonóżki, i te miksy i to są tęczanki.
To kurki tutaj, a nie tam mój?
No tam nie było miejsca, jak przyjeżdżaliśmy.
Nie. Tak, tam pod, potem cały taki wielki pas długi, wolny.
Teraz już jest tak.
Tak? A.
Nie było jak wjechać, bo była zastawione.
Co to za kurki? Bo ja to się nie znam, nie?
To są silki tutaj, a tutaj to jest jedna włoszka została, tęczanki, zielononóżka, no i te większe to są miksy niosę po prostu. I tutaj ayam cemani jeszcze.
Mhm. A te to, co, co to jest?
To są dorosłe silki.
<laughs> One są... I jaki koszt takich?
sto pięćdziesiąt para.
sto pięćdziesiąt złotych za parę. A te tutaj wyżej?
To są po piętnaście sztuka.
Po piętnaście sztuk. To tak perliczki jakieś takie małe.
Nie, bo one są jeszcze nie mają czterech tygodni nawet.
A, a to na rosół to tak słabo, nie?
No,
<laughs> Więcej piór, <laughs> ale te na rosół.
to są nie. Nie wiem.
Dobrze. A tamte są silki, tak? I w jakiej cenie tamte?
Po pięćdziesiąt.
Po, po, po pięćdziesiąt złotych. Jest. Dziękuję. U, jakie pocztowiaki. Hmm. Zajęty pan chyba, to nie przeszkadzamy. Dzień dobry. Po dwadzieścia złotych. Toż to szok.
Nie widzę właściciela. Tu jest cała klatka fajnych, fajnych jaśniaków i czarnodziobów. Z chęcią bym się spytał o cenę, ale właściciela nie widzę. Wszystko. W jakiej cenie takie kasztany, takie spancre?
sto pięćdziesiąt, trzysta złotych.
Ale to od pary, no.
Się zapomina zawsze.
Słucha? A spinki. A tutaj? Perłusiki takie?
Sześć dych para.
sześćdziesiąt złotych para?
Tak.
To niedużo chyba, nie?
No i ganiane.
Ganiane czy tylko rozpuszczane? Ganiane? To sześćdziesiąt złotych za biało ogony to widzę są chyba i wyloty, tak?
Tak, białogony i wylot. Mam nawet parę tutaj jeszcze, wylotka z białogonem.
Ale tutaj to już takie bardziej na, na składzie, nie?
Tutaj są, i tutaj są jeszcze, nie?
I po pięć dych za parę?
Tak.
Te tu takie spierzone już bardziej, ale... No, pięćdziesiąt złotych za parę to niedużo chcesz.
No i taka pora, że takiego gołębia nie ma kto kupić.
No, dobra, a takie kry, krymki, nie krymki, to to reszta?
Po dychu, po dychu.
Po dychu takie krymki?
Tak, młode są.
Więc panowie, perłusiki, białogony, wylociaki pięćdziesiąt złotych para, krymki młode po dychu.
Yy, Krakowiaki pięć dych para, Blajwindry cztery dychy sztuka. No bo za wcześnie.
Elegancko.
Co?
Dzięki.
Tam
Jest tego. Jeszcze.
Nie, bo to, to zostały mi tylko te dwa mewki te głowę.
Brudek.
Tak, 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 to żółte, tak.
Mhm.
I jaki koszt takie newki?
Tej Arek ile ten? Pięć dych.
Pięć dych za całą parę.
Tych newków.
Tak.
A te jaśniaki?
To to nie, kupione.
A kupione.
Dobra.
Dzień dobry. Można nagrać? A to już chyba resztki, co?
Ostatnio tak.
Mhm. I w jakiej cenie takie jasne?
siedemdziesiąt za parę. Parę.
siedemdziesiąt złotych za parę całą. Jaki koszt takich pesztów? Po dychu aż. To to też? Ten jasny? dwadzieścia złotych taki jaśniak. Czajki tutaj? Po dwadzieścia złotych. Spadły, co?
Strasznie.
No.
A. A to drzewo jakie? No takie tam.
Dzień dobry. U, u, Pre, prezentować się. I jaki koszt tutaj tych? Grochy. Maślaki po stówce. Dzień dobry. W jakiej cenie takie peszciki? A tych? No to te czarno-siwe po dychu, a, żół, a żółte po pięć dych. Krymki ładne. Po pięć dych. No to ceny rozstrzał jest. Ceny jakie?
Po dychu.
Po dychu?
Po dychu.
Bo, bo zaraz wezmę wszystkie.
Po dychu.
<laughs> No.
Dyriery po dychu.
Ale ładne są. A spancer?
Dwie dychy.
dwadzieścia złotych. Widyn?
Pięć dych.
pięć dych. No ale to za same kosmy to się należy.
Za same kosmy.
No. Taki puścić go na podwóreczko to jest.
W jakiej cenie taki wa, wa szwanczyk?
To to?
No.
A pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych za waszwanc. A te?
Po czterdzieści złotych sztuka.
Prezentować się tutaj ładnie. Skowronki, nie skowronki. Dzień dobry.
Jego to nie moje są panie, to kolegi, to ja też cenił jemu tam.
No to wiesz, po pięć czy po dziesięć lat, to nie wiem.
Jeden mówi, że pana, pan mówi, że nie pana. <laughs> Ciężko się dogadać z wami, widzę.
Kolega poszedł już.
O.
Ten ma to jego są, no może zgadać z nim po ile ma. No już.
A tutaj po ile? Tylko tutaj to, sła, to słabo widać w tej klateczce.
Słabo, tam lepiej widać.
No. No. To różnie.
No.
No.
Nie wiesz, kto to ma. Jeżeli to by dzisiaj zadzwonili tam wcześniej, że w niedzielę się przewieziemy, no, to przygotujesz, nie, tak, nie, nie to tak na, na, na łeb, na szyję, tylko po prostu.
No
No bo to wiecie, dzień, dzień łapanie tych gołębi wszystkich to jest kurczę.
Się, się wiesz, rozbijają te gołębie.
Nie, no i, no i dogadali się psa mam.
No, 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 no bo mi mówiłeś, wtedyśmy gadali, nie? No.
Dzień dobry.
Yy,
dwieście złotych za te żółte, a ten białe, a te białe?
sto pięćdziesiąt.
Dobra.
sto pięćdziesiąt.
Teraz tak, imię i tak Heniek. Dobra, to będzie okolica.
No i tak to. Rynek się ludzie rozjeżdżają. Wielu właścicieli nie ma, gdzieś poszli.
No ten.
Dzień dobry. Można? Można. sześćdziesiąt złotych, ale to za co?
Za sztukę, wszystkie.
Aha, po, czyli po sześćdziesiąt złotych. Jasne, takie szczypioreczki.
Jest tego tutaj to tak. Co? Witam pana serdecznie. Po rynku człowiek się przeszedł, trochę nagrał. Starczy tego nagrywania. Dużo kurek. Godzina ósma, widzicie, o, pozajmują miejsca i no, każdy chce pohandlować, coś sprzedać. Tutaj przyjeżdżam po żarcie dla psa. Dzień dobry. Czekaj, bo puchy chyba mam, ale może bym wziął takie dwie. To nie pływa, to nie pływa wszystko?
Nie, to są całe pełne, masz puszki oryginalne. Weź sobie jedną tą i weź sobie jedną tą.
Nie, bo ostatnio byłem na Słomczynie, to chlupały. Gdzie ma zupa?
Dupały, nie wiem, no, no. Były.
Rabaty mam duże.
Tak jest.
<laughs> Dobra, nagra. Karma dla pieska zakupiona, więc mówię, jak coś to tutaj do kolegi przyjść. Widzę, że tu jakieś jeszcze teraz saszetki ma. Czaposze. Tutaj często przychodzę sobie na hamburgera, bo są bardzo smaczne. Takie bułki podpiekane. No i wiadomo, zboże, tam macie kury, kaczki, takie rzeczy. Tam się nie będę pchał dzisiaj, w ogóle mi się nie chce tam iść. Już mam półgodzinny film, trochę powycinam, poprzecinam, zrobimy ze dwadzieścia, będzie tyle. Gołębie widzieliście, jakie ceny, jakie co. No tak, ludzie narzekają, że te rynki małe, nie za duże. Dzień dobry. Pańskie? I jaki koszt tutaj co? Czajki w jakiej cenie?
Czajki węgry po dwadzieścia pięć złotych. Po, po dwadzieścia do zabrania.
Po dwadzieścia pięć złotych. Po dwadzieścia do zabrania. A i nyweczki egipskie.
Egipskie po dwie dyszki.
Po dwadzieścia złotych. Fajny gołąbek. No i puszczają właśnie te kotwo, to potem zobaczcie, siada po tych dachach. Tam siadły, o. I potem to się błąka tutaj po tych rynkach. No i Straż Miejska będzie się czepiać później. No to ludzie będą pisać skargi. O, następnego puścił, to na samochodzie siadł. Drugi na samochodzie, o. No i po co to tak robić? No te to chociaż jeszcze poszły trochę wyżej, bo na komin aż. Ale te białe. O.
Tak trochę, trochę nie tak, no. Tutaj podroby takie zwykłe.